Jak karma przejawia się w codziennym życiu? Co daje nam wiedza, jaką karmę nosimy i dlaczego? Kiedy spotykamy się w naszym życiu z ciągle powtarzającymi się negatywnymi sytuacjami, problemami, blokadami na drodze do pełnego, szczęśliwego życia, może narastać w nas frustracja i złość, ale kiedy zrozumiemy, co jest powodem, przyczyną takiego stanu rzeczy, stawiamy pierwszy krok do uwolnienia i zrozumienia. Podam przykład dla lepszego zobrazowania sytuacji. Młody mężczyzna rozwijający się duchowo w obecnym życiu ma do odpracowania karmę pracy widoczną już na pierwszy rzut oka w dacie urodzenia. Czyli w jednym z poprzednich wcieleń był człowiekiem unikającym odpowiedzialności związanej z pracą, samodzielnym utrzymywaniem się. Bardzo prawdopodobny jest też scenariusz życia na koszt innych. Czym przejawia się to w obecnym życiu? Trudnością ze znalezieniem i utrzymaniem pracy, wykonywanie zwykłej takiej ziemskiej pracy, zwykłych obowiązków zawodowych kojarzy mu się ze znojem, udręką, unika tego, co powoduje finansowe problemy. Człowiek ten jako osoba świadomie rozwijająca się duchowo zdaje sobie sprawę z tych obciążeń i ich konsekwencji, wie z czym i dlaczego spotyka się w życiu, co daje szansę na zrozumienie, akceptację i uwolnienie od złości i frustracji, bo nie traktujemy dłużej tego, co nas spotyka, jako złośliwości niesprawiedliwego losu, znamy przyczynę i skutek. Przestajemy kopać się z przysłowiowym koniem. Co jednak nie zmienia naszej zewnętrznej sytuacji w fizycznym życiu, bo nadal borykamy się z tymi samymi problemami i blokadami. Dlatego poza wiedzą i zrozumieniem warto pójść krok dalej, bo możemy przyjąć i zaakceptować fakt, że z pewnych określonych powodów nasze życie wygląda tak, a nie inaczej, ale też podjąć aktywne działania zmierzające do uwolnienia się od posiadanych obciążeń karmicznych. W jaki sposób? Człowiek ten unika zmierzenia się z tematem spłaty tych obciążeń poprzez podjęcie właśnie takiej zwykłej ziemskiej fizycznej pracy, bo nadal aktywne są w nim niekorzystne mentalne wzorce i przekonania związane z tematem pracy i zarabiania, wyniesione z poprzednich wcieleń. Rozwiązaniem w tym przypadku jest podjęcie właśnie takiej zwykłej, fizycznej pracy związanej z pielęgnacją roślin, pracą z ziemią, co z czucia pokazuje się jako optymalne wyjście, bo po pierwsze zwykłym obowiązkom zawodowym, takiej powszechnej fizycznej pracy zostanie zwrócona ranga, ważność, uznanie w świadomości tego człowieka. Po drugie, taka praca da mu satysfakcję, spełnienie i środki finansowe.
Po trzecie, wychodzi wtedy z negatywnych wzorców mentalnych i przekonań związanych z pracą i zarabianiem, a negatywna karma poprzez połączenie tych dwóch aspektów szybciej i skuteczniej się uwalnia. Wszystko, co spotyka nas w życiu, ma swoją przyczynę, powód, choć nie zawsze widoczną na pierwszy rzut oka, i skupianie się tylko na objawach jest jedynie jałowym wysiłkiem i stratą czasu. Tak samo jak jedynie próba usunięcia objawów, a nie przyczyny problemów. Omówię te zagadnienia szerzej w kolejnych nagraniach. Jeżeli jesteś zainteresowany, nie przegap nowych materiałów, obserwuj ten profil.